This supposed to be. I've been chilling back, living so comfortably. Oh no! You been stuck sitting frozen in your old ways. You can never quit, you gotta go the whole way. You gotta put in work to be the one and only. Had to tell myself I was the one and only. It's been
Z Paryża witają Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Będziemy mieli przyjemność komentować spotkanie ze stadionu Parc des Princes. Na co dzień jest to arena zmagań zawodników Paris Saint-Germain. W dzisiejszym meczu Francuzi zagrają przeciwko Paris Saint-Germain. Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj Francuzi. Mamy tutaj system cztery pięć jeden, czterech obrońców. Draxler! Aj, no niestety, nie ma gola. Dobrze to odczytał. Prostopadłe podanie Neymara.
No, tu był naprawdę niewielki spalony, sędzia jednak dobrze go wyłapał. Niewiele to jednak zmienia, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie było.
Złe podanie Pogby. Cavani. Atak. Verratti! To może im dać prowadzenie. Jak on to obronił?
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się doskonałym refleksem.
Neymar do środka. Cavani! I znów rzut rożny. Ach, nie ma, nie ma bramki. Kapitalna reakcja bramkarza.
Nie był to prosty strzał, brawo za tę interwencję.
Dobrze, do przodu. Partnerzy z drużyny podą... Jest szansa! Rzut rożny dla P S G. Krótko rozegrany rożny. Rabiot. Neymar. No, dobra pozycja, by dośrodkowywać. Neymar. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Pogba. Mają teraz trochę miejsca. Rabiot. Dobrze się rozwija ten kontratak. Griezmann. Neymar. Kurzawa. Draxler. Neymar. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Udany atak i w dodatku nie jest sam. Wspierają go partnerzy. Czy będzie prowadzenie? Tak, jest upragnione prowadzenie. Wspaniale to zrobił.
Nie ma co się dziwić euforii kibiców. To naprawdę bardzo ważne trafienie w tym meczu. Spójrzmy na powtórkę.
W takich sytuacjach, z takiej odległości nie uchroni drużyny nawet refleks bramkarza.
Wina stanowczo leży po stronie obrońców, którzy dopuścili strzelca tak blisko bramki, ale mam też wrażenie, że sam bramkarz nie był do końca przygotowany do interwencji.
Piłka znów w grze. Prowadzą Francuzi. Marco Verratti. Thomas Meunier. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Rabiot. Spalony? No jeśli tak, to minimalny. Marco Verratti. Draxler. Kylian Mbappé. Thomas Meunier. Centra w pole karne. Jest tam Cavani. Nieudany strzał. To nie było dokładnie to, o co mu chodziło.
Pomysł niezły, takie strzały mogą się podobać, o ile wszystko pójdzie dobrze. Tutaj nie wyszło nic, tylko piłka gdzieś poza boisko.
Piłkę ma Griezmann. Rabiot. I po odbiorze strata piłki. Kylian Mbappé. Umtiti. Paul Pogba. Piłkę ma Griezmann. Złe podanie Pogby. Rabiot. Thomas Meunier. Kylian Mbappé. Akcja skrzydłem, dobre podanie. No, będzie gol? No, takim strzałem nie pokona się Lorisa. Podanie przecina Griezmann. Mbappé. Cavani. Rabiot. Piłkę ma Griezmann. Olivier Giroud. Paul Pogba. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Giroud przed szansą. Pięknie obronił Buffon. Rzut rożny dla Francji. Z narożnika Griezmann. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka.
Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Thomas Meunier. Kylian Mbappé. Marco Verratti. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Blisko pole karne, może strzelać. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. No strzela! No wyręczył teraz bramkarza. Draxler. Kante. Giroud. Rabiot. Hernandez. Olivier Giroud. Antoine Griezmann. Ależ okazja Griezmanna! Wybronił ten... Nie będzie strzału, rywale oddalili zagrożenie od bramki. Kylian Mbappé. Kurzawa. Neymar. Draxler. Marquinhos. Thomas Meunier. Kylian Mbappé. Marco Verratti. Rabiot. Kylian Mbappé. Antoine Griezmann. Kapitalnie to zrobił! Chyba będzie gol! Antoine Griezmann! Bramka! Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
No i prowadzą w tym spotkaniu dwa do zera. Marco Verratti. Draxler. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Kylian Mbappé. Wykłada piłkę koledze. Gol, gol, Griezmann! Rewelacyjnie dziś gra. Może zapisać sobie na konto już drugie trafienie. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans. Cavani. trzy zero. Takim rezultatem kończy. Rozpoczęła się druga połowa. Wynik jest bardzo jednostronny. Rabiot. Draxler. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Olivier Giroud. Kylian Mbappé. Giroud. Dobrze, ucieka obrońcom. Step Rabiot! Ale obrońcy stanęli na wysokości zadania i wyjaśnili sytuację. Kante. Griezmann. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Jak twoim zdaniem pokazał się w tej pierwszej połowie Griezmann?
Świetnie mu idzie. Dwie bramki to nie przelewki. Wydatnie pomógł zespołowi objąć prowadzenie i utrzymać się do końca pierwszej połowy.
Kante, Rabiot, Antoine Griezmann. Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Neymar. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Francja z rzutu wolnego. Dwóch rezerwowych gotowych do wejścia. No, udało się przejąć. Cavani zabiera się z piłką. I Lloris rewelacyjnie broni. Ciekawe, jak wykorzystają ten rzut rożny. Neymar z rzutu rożnego. Strzela! No i powstrzymał akcję. Udana interwencja bramkarza, piłka w jego rękach. Piłka poza boiskiem, Francuzi zza linii bocznej. Zmiana w składzie Paris Saint-Germain. Giroud. Pogba. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. piętnaście minut drugiej połowy już za nami. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Diarra. Nkunku. Neymar. Diarra. Neymar. Ma możliwość zagrania do kolegi.
Będą mieli szansę, będą wykonywali rzut rożny. Neymar dośrodkowuje rzut rożnego. Bramka! Stopniała ta przewaga, ale ciągle jeszcze brakuje paru trafień do remisu.
Ożywienie w szeregach drużyny, chyba wierzą, że jeszcze nie wszystko stracone. My też w to wierzymy.
Spójrzmy w powtórce, jak pięknie wykończył głową tę akcję.
W powietrzu jest za mocny dla rywali.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. trzy jeden, spora zaliczka, ale jeszcze nie gwarancja zwycięstwa. Kylian Mbappé. Opłacił się pressing, piłka przekroczyła linię boczną boiska. Rabiot. Nkunku. Diarra. Thiago Silva. Giovanni Lo Celso. Kurzawa. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Przed nami ostatnich dwadzieścia minut tego spotkania. Piłkę ma Griezmann. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Neymar. P S G atakuje bokiem boiska. Rywale pozostawili tutaj sporo przestrzeni. Kante. Pogba. Francja ruszyła do ataku, akcja oskrzydlająca. Przeciwnik na... Olivier Giroud! Kap! I to jest jedenastka dla Francji. Sędzia przywołał gracza do siebie, no i go upomniał.
Teraz musi mieć się na baczności.
No i będziemy mieli zmianę i to aż trzech zawodników na raz. Bezbłędnie!
Pewne, zdecydowane i co najważniejsze, skuteczne wykonanie rzutu karnego.
Strzelec dokładnie wiedział, co chce zrobić, nie zmienił decyzji i zrealizował plan w stu procentach.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Tolisso. Griezmann. Francja ruszyła do ataku, akcja oskrzydlająca. Przeciwnik na razie niemrawo się broni. Griezmann, Karim Benzema. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Mbappé. Oddalają grę od strefy obronnej. Benzema. Giovanni Lo Celso. Neymar. Mbappé. Dobry blok i oddalone niebezpieczeństwo. Benzema. Kylian Mbappé. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Piłka poza boiskiem, Francuzi zza linii bocznej. Antoine Griezmann, Tolisso, Giovanni Lo Celso, Thiago Silva, Kurzawa, Diarra, Cavani. Ryzykownie, ale udanie. Karim Benzema. Teraz Griezmann. Kurzawa, Diarra, Cavani, Nkunku. Edinson Cavani, ładnie, prostopadłe zagranie. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Neymar. Uderza! Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Sędzia kończy mecz. Wygrywa reprezentacja Francji. To...